Patryk był małym, wesołym chłopcem. Mieszkał w niewielkiej szkockiej wiosce tuż nad brzegiem morza. Pomagał swoim rodzicom, którzy byli już starszymi ludźmi.
Witajcie, rodzice. Czy mogę w czymś wam pomóc?
Patryku, nakarm zwierzęta i nazbieraj drewna na opał. Miał wielu przyjaciół, z którymi spędzał czas, ganiając się po rozległych łąkach.
Cześć, Patryku, pobiegamy po łące? Witajcie, nie mogę się dzisiaj z wami pobawić. Muszę pomóc moim rodzicom. Pomożemy ci.
Pewnego dnia, gdy Patryk szedł brzegiem morza, a słońce miało się ku zachodowi, usłyszał głosy na wietrze.
Patryku, Patryku, jesteś małym, ale dzielnym chłopcem o wielkim sercu. Przybądź na zieloną irlandzką ziemię. Lud Irlandii potrzebuje cię. Zostaniesz ich przewodnikiem i poprowadzisz do lepszego chrześcijańskiego życia.
Płynęły one ponad falami od strony nieodległej, wiecznie zielonej Irlandii. W owym czasie mieszkańcy Irlandii byli poganami. Mieli wielu różnych bogów i dziwne obyczaje. Byli bardzo wojowniczy i wciąż z sobą walczyli. Nie potrafili czytać ani pisać. Gdy Patryk tak stał na brzegu morza i słuchał dziwnych, nieznanych głosów, do skalnego brzegu podpłynęła wielka drewniana łódź. Wyskoczyli z niej okrutni dzicy ludzie, którzy przybyli właśnie z Irlandii. Schwytali Patryka i związali, a następnie wrzucili go do łodzi i odpłynęli do Irlandii. Tam sprzedali chłopca jako niewolnika. Mężczyzna, który stał się jego panem, nazywał się Milchu. Był to stary, samotny Irlandczyk, który potrzebował niewolników do pracy w swoim dużym gospodarstwie. Zabrał Patryka na farmę u podnóży góry Slemish w hrabstwie Antrim, gdzie ten codziennie od rana do nocy musiał zajmować się owcami i świńmi.
Jego życie było tam bardzo trudne.
Wciąż jest mi zimno, wciąż jestem głodny i zmęczony. Każdego dnia smaga mnie wiatr i moczy deszcz, ale najbardziej martwię się o swoich rodziców, którzy tam daleko, w mojej Szkocji, zostali sami, bez niczyjej pomocy.
A najgorsze, że wokół pełno było węży, których bał się panicznie. Siedem długich lat spędził nasz bohater, ciężko pracując u podnóży góry Slemish. Każdego dnia, każdej nocy modlił się do Boga.
Dobry Boże, proszę, pomóż mi wrócić do mojego domu, do rodziców. Obiecuję Ci, że jeśli pozwolisz mi wydostać się z niewoli, kiedyś wrócę do Irlandii jako kapłan i zgodnie z Twoją wolą poprowadzę ten pogański kraj ku chrześcijaństwu.
Pewnej nocy usłyszał przez sen, że ktoś woła.
Patryku, Patryku, wstań i przyjdź nad brzeg morza. Patryku, Patryku!
Patryk czym prędzej ubrał się i pobiegł w tamtym kierunku. Z daleka ujrzał kołyszącą się na falach łódź kupców gotową do odpłynięcia. Wspiął się na jej burtę, wskoczył na pokład i schował się pod workami. Wkrótce łódź odbiła od brzegu. Popłynęła w kierunku domu Patryka. Jego rodzice, gdy go ujrzeli, długo płakali z radości. Szczęśliwy młodzieniec zamieszkał na nowo z rodzicami. Pomagał im w gospodarstwie, cieszył się każdym nowym dniem wolności. Pamiętał jednak o obietnicy danej Bogu. Gdy dorósł, wstąpił do seminarium, gdzie został księdzem, a wkrótce biskupem. Pewnej nocy, podczas snu, znów usłyszał dziwne głosy, takie same, gdy wtedy, gdy jako młody chłopiec siedział nad skalistym brzegiem morza. Głosy wyraźnie wołały.
Wracaj, Patryku, do Irlandii! Przypłyń tutaj i bądź pośród nas!
To mieszkańcy Irlandii wzywali go, aby przypłynął i poprowadził ich ku lepszej drodze życia. Patryk doskonale wiedział, że to Bóg woła go, aby udał się tam z misją. Tym razem nie bał się, niezwłocznie popłynął do Irlandii.
Wypędził stamtąd węże, które, które przestraszone spadły ze skały wprost w rozszalałe morze i nigdy już nie wróciły na ten ląd. Usunął różne bóstwa, bożki i posągi. Zaczął nauczać religii chrześcijańskiej. Próbował mówić do prostych ludzi ich językiem. Kiedy tłumaczył im, na czym polega istota Trójcy Świętej, zrywał trzylistną koniczynkę i mówił:
Trzy listki koniczynki, to jak ta trójca. Na pozór trzy osoby, ale jedna całość, jeden Bóg.
Na pamiątkę tych wydarzeń święty Patryk stał się patronem Irlandii, a co roku siedemnastego marca Irlandczycy na całym świecie celebrują Dzień Świętego Patryka. W każdym, w każdym irlandzkim miasteczku, w każdej wiosce odbywają się parady i festyny, a ludzie wpinają sobie w klapy pęczki zielonej koniczynki, grają, śpiewają, tańczą i bawią się do białego rana. I to już koniec tej opowieści, a teraz poznajcie naszych aktorów. Patryk, Olga Niedzielska, klasa piąta. Rodzice, Rodzice i lud, Oliwia Panas, klasa piąta. Bożek, przyjaciele i Milchu, Julia Piskała, klasa piąta. Lud, Tomek Niturski, klasa piąta. Zbójnicy, Emilia Dąbrowska, klasa piąta. Zwierzęta, Oliwia Popis i Jarosław Witek, klasa trzecia. Węże, Laura Ciucias i Marzena Kamińska, klasa trzecia. Głos i koniczyna, Lena Gugała, klasa piąta. Tło, Mateusz Mickiewicz, Eryk Ochocki, Sebastian Cieśla i Krzysztof Pawlonka.